Jest z nami Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta państwa. Zapraszamy.
Ile razy miałaś tak, że jakiś gość mówił tobie, w jaki sposób żyć? On przecież zna prawa kobiet, powtórki nie czas.
Nad samym brzegiem morza, przy molo kołobrzeskim.
Od nas bierz respekt. Z Szymonem pójdziesz. Więcej nas jest.
Jak szedłem teraz między wami, to mam wrażenie, że to jest cała Polska. Zameldował się Sochaczew, zameldowała się Łomża, zameldowało się Zakopane, Śląsk, Warszawa. Gdzie jeszcze byliśmy dziś? Łódź! Podkarpacie! Gdzie? Wrocław? Wrocław! Bardzo dobrze. Jelenia Góra! Skąd jeszcze jesteśmy? Gorzów! Poznań! Radom? Radom też! Goleniów! O, to kawał drogi stąd. A nawet Kanada jest z nami. Malbork! Szanuję Malbork, żona tam pracuje czasami. <clears throat> Tak. Bardzo piękną pogodę ma. Jakoś tam tak te lotnisko zrobili, że stamtąd się prawie zawsze da latać. Słuchajcie, przede wszystkim nie chcę wam zakłócać tego zasłużonego wypoczynku majówkowego, bo przyjechaliście tutaj przede wszystkim po to, żeby nabrać sił. I chciałbym wam dzisiaj, nie jak klasycznie to w polityce bywa, zabrać siły albo stargać nerwy, tylko dać odrobinę nadziei, optymizmu i wiary, że naprawdę będzie dobrze. Będzie dobrze, bo tak zdecydujemy. Nie oglądamy się dzisiaj i ja, uwierzcie mi, po tych 5 latach nie oglądam się już na tych wszystkich mędrców, na te wszystkie sondaże, na te wszystkie analizy, na to, co powiedział jeden lider albo drugi lider. Jedno wiem na pewno, bo mnie całe moje życie tego nauczyło. Trzeba robić swoje. Jak w coś wierzysz, to trzeba robić swoje. A co jest w życiu najważniejsze? Najważniejsze w życiu jest to, z jakiego powodu dzisiaj się tu spotkaliśmy. Ludzie i ich bezpieczeństwo. Zobaczcie, w jakich czasach żyjemy. Wszystko jeździ z prawej do lewej. Jeden podgrzewa takie emocje, inny straszy, inny jeszcze robi inne rzeczy. A my tak naprawdę najbardziej potrzebujemy bezpieczeństwa. Dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Ja mam 7- i 3-letnią córkę i co jest moim największym marzeniem? Żeby spokojnie położyły się spać. Żeby jak się obudzą, to się najpierw uśmiechnęły i miały nadzieję, że to będzie dobry dzień. To jest dzisiaj najważniejsza rzecz, którą musi zrobić i prezydent, i premier, i wszyscy ministrowie, i tak naprawdę to o tym jest ta cała polityka. Dzisiaj zaprosiłem tutaj, są tutaj z nami, oprócz tych, którzy, mam nadzieję, zapewnią wam trochę nie tylko kiełbasy wyborczej, ale też i bardzo dobrego wyborczego soku i pierogów i wszystkich innych dań w food truckach, ratownicy medyczni, którzy tutaj specjalnie dla was, i to będę robił przez całą majówkę, jeżdżąc Po Polsce będą uczyli podstaw pierwszej pomocy. Wiecie dlaczego? Dlatego, że bezpieczeństwo zaczyna się od nas samych. Ono się zaczyna od naszych decyzji. I to tak naprawdę od nas dużo więcej czasem zależy, niż nam się wydaje, bo wiecie dobrze o tym, że prezydent, mogę o tym z wami gadać godzinami, od tego jest rząd, żeby zabezpieczyć kupno odpowiedniego sprzętu dla wojska, poukładać sojusze, ale słuchajcie, umówmy się, większość z nas nigdy na żadną wojnę nie pójdzie. Nawet na jakieś szkolenie wojskowe. Wojna nas nie zastanie, wojny nie będzie i to wam mówię też z pełną odpowiedzialnością. Ale to, co może nam się przytrafić i to, co jest w naszym zasięgu, to powinniśmy mieć ogarnięte. Wyobraźcie sobie teraz jakiś wypadek. Wyobraźcie sobie teraz, że ktoś w waszym domu się po prostu zadławił. Wyobraźcie sobie, że ktoś nagle zatrzymało się krążenie. Wtedy nie ma znaczenia tak naprawdę, czy głosujesz na tego, czy na tamtego. Chcesz pomóc. Powinieneś umieć pomóc. Powinieneś czuć się bezpiecznie z tymi, którzy umieją pomóc. Jak ja się zaczynałem uczyć pierwszej pomocy, a później uczyć pierwszej pomocy, bo też to robiłem w życiu, to zawsze powtarzałem, że słuchaj, nigdy nie wiesz, kogoś wyszkolisz i kogo on spotka na ulicy. A jeżeli to będzie moja mama, którą spotka na ulicy, albo ktoś mi bliski, kogo spotka na ulicy i dzięki temu, że został wyszkolony, będzie umiał pomóc. Uratowane zostało życie. Kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat. Bo wiecie dobrze, że ten, kogo może uratujecie, dzięki temu, że przypomnicie sobie podstawy resuscytacji krążeniowo-oddechowej, ile uciśnięć, ile wdechów, co zrobić, kiedy dziecko zadławi czymś, sinieje, nie jest w stanie oddychać. Dzięki temu, że uratujecie człowieka, uratujecie cały jego świat, uratujecie wszystkich, którzy go kochają, dla których on jest całym światem. Dlatego warto sobie o pewnych rzeczach przypomnieć. Są fantomy, doskonała okazja, żeby nie wstydząc się, bo to na początku zawsze ciężko wychodzi, chociaż przyłożyć rękę do tego fantoma, chociaż spróbować, żeby już przetrzeć szlaki, żeby w momencie, kiedy nie daj Boże trzeba będzie pomóc, wiedzieć, co robić. Bezpieczeństwo jest najbliżej nas, jak może być. To jest nasz dom, to są bliscy, których kochamy, to jest cały świat, na który pracowaliśmy, który stworzyliśmy. I chcę wam powiedzieć, że naprawdę i te wybory, ale i też te wybory, których codziennie dokonujemy, o tym właśnie są. Nie o tym, jak kogoś nienawidzieć, nie o tym, jak kogoś się bać, nie o tym, jak komuś coś zrobić, tylko o tym, żeby było bezpiecznie. Bo jak będzie bezpiecznie, to cała reszta będzie poukładana. Będzie i rozwój, będzie i przyszłość. Wiecie, ja czasami mam głębokie przekonanie, że ta polityka partyjna jest mordercza. I mówię to jako lider partii politycznej od 3 lat. To nie jest dla, w cudzysłowie, normalnych ludzi zajęcie. Dlatego uważam, że bo tu trzeba naprawdę krótko wejść, załatwić swoje i iść dalej robić.
Dlaczego się bije drugi raz o tę prezydenturę? Wiecie dlaczego? Dlatego, że prezydent ma zupełnie inny horyzont. I myśmy się przyzwyczaili, że to jest albo zastępca premiera, albo prezydenta, albo przewodniczącego, a prezydent jak ma 5 lat, a jak dobrze rządzi to 10, może spojrzeć na rzeczy w zupełnie inny sposób. Może zupełnie inaczej je zaplanować. I zacząć się zajmować rzeczami, z którymi żaden premier sobie w Polsce do tej pory nie poradził, żeby wypracować wspólną strategię. Zobaczcie, ochrona zdrowia. Żaden premier sobie z tym nie poradził do tej pory. Zobaczcie, na każdym spotkaniu dzisiaj, jak spotykam ludzi, to dyskutujemy 2 godziny, co zrobić, żeby w Polsce było mniej cudzoziemców. Ale nie dyskutujemy w ogóle o tym, co zrobić, żeby w Polsce było więcej Polaków. Żeby w Polsce znowu zaczęły rodzić się dzieci. Żeby ludzie czuli się bezpieczni z tym, że zaproszą kolejne pokolenia Polaków na świat. I wiecie, i to jest cholernie ważne. Dlatego, że to nie jest tylko dziura w emeryturach, ale to jest wyludnianie się Polski. To jest upadanie sklepików, w których nie będziesz już mógł kupić, bo emerytów będzie stać na mniej, a w 50 roku ponad połowa z nas będzie po 60. My musimy już o tym myśleć dzisiaj, bo te kobiety, które miały urodzić te dzieci, które się nie urodziły, to one już się urodziły. One już są i one już podjęły te decyzje. To jest dzisiaj walka o Polskę, nie o PiS i nie o Platformę, nie o PSL, nie o Lewicę, nie o Polskę 2050. To jest walka o Polskę. To jest walka o Polskę, która będzie w tym sensie Polską dla Polaków, że Polacy będą a. dumni, b. bezpieczni, c. że będzie im się chciało w tym kraju żyć i zapraszać kolejne pokolenia, które tu przyjdą. Tę perspektywę w polskim systemie ma tylko prezydent. Dlatego cieszę się, że nie wszedłem do rządu, że mam te 1,5 roku za sobą bycia marszałkiem Sejmu. To jest zupełnie inna platforma startowa do tego, o co się teraz ubiegam, o co próbuję was przekonać, że warto zawalczyć. Bo dzisiaj potrzebujemy nie tego z tej opcji albo z tamtej, że będzie znowu się martwić, że jeden wygra, to będzie w 27 musiała wygrać PiS albo Platforma. To już nie o tym ma być prezydent. Prezydent jest o największych wyzwaniach. O tym, żebyście się czuli bezpiecznie w swoim domu. O tym, żeby wasze dzieci się czuły bezpiecznie w Polsce. Żeby nawet nie myślały o tym, żeby z niej wyjeżdżać. Żebyśmy nigdy już nie musieli bać się żadnej wojny. Bo jej nie będzie i to jeszcze raz chcę wam wyraźnie powtórzyć. Żebyśmy mogli dojechać punktualnie i czystym pociągiem z miejsca, którego chcemy, do miejsca, którego chcemy. Żebyśmy nie umierali w kolejkach do lekarza. 35 lat polskie państwo nie potrafiło tego zrobić. I nasz rząd też jeszcze nie potrafił tego zrobić. Tym bardziej potrzeba prezydenta, który będzie nie albo sabotażystą, albo długopisem, tylko który będzie zadaniował, pokazywał, nadawał ton, zbierał ludzi przy wspólnym stole do załatwiania spraw, które są dla nas ważne. A nasze bezpieczeństwo, kochani, zaczyna się w domu. Zaczyna się w domu i dlatego wśród naszych najbliższych, dlatego was bardzo proszę, Zróbmy dzisiaj to dla siebie i dla tych, których kochamy. Poświęćmy te 10 czy 15 minut, nabierzmy siły przy food trucku i popompujmy chwilę tego fantoma, żeby się z nim oswoić, bo to jest ta rzecz, na którą mamy wpływ. Ja mam, słuchajcie, też bogate doświadczenie, bo jestem dokładnie taki sam jak wy, z zajmowania, my bardzo lubimy zajmować się rzeczami, na które kompletnie wpływu nie mamy. I poświęcać na to mnóstwo czasu. A to jest akurat taka rzecz, na którą mamy 100% wpływ. Że będziesz wiedział, że kiedy, nie daj Boże, ktoś będzie potrzebował pomocy, będziesz spokojny. Czy będzie to w kościele, czy będzie to w sklepie, czy będzie to na ulicy. Twoje życie nabierze jeszcze głębszej wartości, bo dałeś komuś życie, ratując je, pomagając drugiemu człowiekowi. Ile razy miałem tę sytuację, jak mówię, ucząc pierwszej pomocy, później trochę jeżdżąc w pogotowiu, kiedy się jest z człowiekiem w takim momencie. I wtedy naprawdę nie ma znaczenia, czy jesteś z lewicy, czy z prawicy, czy masz taką historię, czy inną, czy to myślisz, czy co innego. Nie, liczy się człowiek. Chciałbym, żeby te nasze spotkania dzisiaj takie były, z uśmiechem, po ludzku, z podaniem ręki, z troską o drugiego człowieka, bo to jest okazanie troski, co dzisiaj zrobicie, jeśli na chwilę do tych ratowników podejdziecie. To jest okazanie czułości i troski, a jej tak strasznie potrzebujemy. W tym świecie, gdzie jest tak strasznie dużo agresji. Widzieliście wczoraj, może niektórzy z was tę debatę. Dzisiaj jechałem rano z córką do szkoły, ona ma 7 lat i ona mnie pyta, tato, dlaczego tak późno wróciłeś do domu? Ja mówię, bo byłem na debacie, córeczko. Ona mówi, a co to jest debata? No i ja myślę, jak jej odpowiedzieć. No to mówię, wiesz, kochanie, to jest tak jak niektórzy ludzie lubią, jak zwierzęta się biją ze sobą, nie? Koguty, psy urządzają różne walki i lubią na to patrzeć. No to to właśnie jest debata, tak? No bo jak inaczej dziecku wytłumaczyć to, co się wczoraj stało? I co ani przez 5 minut, 5 minut nie było o żadnych problemach żadnych ludzi realnych. Było tylko i wyłącznie o tym, kto kogo i skakaniem sobie do oczu. Ja to też potrafię. Jak tak ustawią scenę, to jestem w stanie to robić. Tylko czy to ma sens? Nie ma żadnego. Nie ma kompletnie żadnego. Dzisiaj musimy zdecydować, czy dalej będzie no tak, jak musi być, czy zrobimy coś, co polskie społeczeństwo i polski naród umie perfekcyjnie. Nagle powiedzieć sobie dość. A teraz oczekujemy zupełnie czegoś innego. A teraz zaryzykujemy. A teraz chcielibyśmy, żeby było inaczej. A teraz damy szansę i spróbujmy może w drugą stronę. Bardzo was o to proszę, żeby niezależnie od tego, czy kochacie Donalda, czy kochacie Jarka, czy ich nienawidzicie, czy macie jakieś inne uczucia, czas na polityczne walentynki wobec rządu będzie w 27 roku. A dzisiaj wybieramy prezydenta Rzeczpospolitej. Dzisiaj wybieramy kogoś, z kim warto by było Ścisnąć dłoń, uśmiechnąć się, podzielić się wartościami, opowiedzieć sobie o swoim życiu, o tym, co się w nim dzieje i przejść te 5 lat razem. Z poczuciem, że jest ktoś, kto naprawdę ma bezpieczeństwo, rozwój i troskę o to, co zobaczą nasze dzieci w sercu. Bo wiecie, ja jestem starym, młodym ojcem. Późno zebrało na dzieci. Ale jak sobie pomyślę, że moje dzieci, którym codziennie zaglądam w oczy, zobaczą tymi oczami XXI wiek, bo one go najprawdopodobniej zobaczą tymi swoimi oczami. Jedna ma 7, druga 3 lata. To myślę sobie, Jezus Maria, jaka odpowiedzialność jest na człowieku w tej sztafecie pokoleń. Przecież myśmy skądś przyszli, myśmy się nie wzięli znikąd. My komuś tę pałeczkę oddamy w tej sztafecie. Przecież to jest sens naszego życia, żeby im było lepiej niż nam. To jest perspektywa, która wreszcie powinna być głośno, codziennie w polskiej polityce recytowana. Niech się zacznie od tego, że sobie nawzajem dzisiaj już z wieloma z was się uśmiechnąłem, zbiłem piątkę, wyciągnąłem rękę. Chcę wam dać trochę nadziei, chcę wam dać trochę siły, chcę wam dać trochę uśmiechu. Sam już ledwo mam na tym etapie kampanii, ale jak was zobaczyłem, to mam ochotę dać wam całą siłę, całą energię, całą wiarę w to, że będzie dobrze, jaką mam, bo będzie dobrze, słuchajcie. Będzie dobrze i to nie jest pitolenie polityka. To jest głęboka wiara i głębokie przekonanie, że tak właśnie będzie. Zdecydujcie dobrze, a póki co odpocznijcie, bo to się wam naprawdę należy. I naprawdę powiem wam, że strasznie wam zazdroszczę tego <laughs> morza i tego, że będziecie mogli dzisiaj, jutro pewnie sobie na nie patrzeć. Wykorzystajcie ten czas na maksa. Zbliżmy się do siebie w tym czasie, okażmy sobie to, że się lubimy. Jeszcze będzie czas się złościć, kłócić i robić tysiące innych rzeczy. Dziś jest dobry dzień. Dziś jest dobry dzień, żeby się do siebie uśmiechnąć i o siebie nawzajem się zatroszczyć.